Co jeśli dzień, w którym się urodziłeś, skrywa sekret, jak stać się milionerem? Brzmi intrygująco, prawda? Czyżby układ gwiazd i liczby w twojej dacie urodzenia miały wpływ na twoją przyszłość finansową? Witaj na naszym kanale Mindful Wisdom, gdzie eksplorujemy prowokujące do myślenia tematy, które wykraczają poza codzienność i zanurza się w niezwykłość. Jeśli jesteś tu po raz pierwszy, nie zapomnij subskrybować i włączyć powiadomień. Nie chcesz przegapić naszych fascynujących dyskusji i wnikliwych spostrzeżeń. W dzisiejszym odcinku zanurzymy się głęboko w numerologię i astrologię, aby odkryć, czy twoja data urodzenia może być kosmiczną wskazówką do osiągnięcia sukcesu finansowego. Jeśli jesteś gotowy na odkrycie tego ekscytującego konceptu i zobaczenie, co gwiazdy mają do powiedzenia o twojej drodze do bogactwa, zaczynamy. Od wieków ludzie patrzą w niebo, szukając sensu i przewodnictwa od ciał niebieskich. Wierzono, że gwiazdy i planety wpływają na nasze życie. A przekonanie to ma swoje korzenie w starożytnych tradycjach, gdzie astrologia i numerologia odgrywały znaczącą rolę w kulturach na całym świecie. Astrologia była praktykowana przez tysiące lat. Od Babilończyków, którzy mapowali konstelacje, po Greków, którzy łączyli je z mitologicznymi opowieściami. Numerologia również ma bogatą historię. Wczesne cywilizacje wierzyły, że liczby mają mistyczne znaczenie. Pitagoras, starożytny grecki filozof, słynnie łączył liczby z głębszymi znaczeniami, sugerując, że mogą one odsłonić sekrety wszechświata, a może nawet nasze własne przeznaczenie. Te starożytne praktyki nie tylko oferowały przewodnictwo w rozwoju osobistym, ale także były używane do przewidywania wydarzeń, zrozumienia osobowości, a nawet prognozowania bogactwa i sukcesu. W wielu kulturach powszechne było konsultowanie się z astrologami i numerologami przed podjęciem ważnych decyzji, takich jak rozpoczęcie działalności gospodarczej czy wyruszenie w podróż. Dziś może nie polegamy już tak mocno na tych praktykach, ale fascynacja kosmicznymi połączeniami pozostaje. Przyjrzyjmy się więc, jak twoja data urodzenia może być czymś więcej niż tylko liczbą. Może być wskazówką do twojej finansowej podróży. Jak działa numerologia i w jaki sposób może przewidywać twoją przyszłość finansową? Klucz tkwi w zrozumieniu pojęcia liczb życiowych. Numerologia to nauka o liczbach i ich symbolicznym znaczeniu, sugerująca, że każda liczba niesie unikalne wibracje i energię, które mogą wpływać na nasze życie. Aby znaleźć swoją liczbę życiową, zaczynasz od pełnej daty urodzenia i redukujesz ją do jednej cyfry. Oto jak to działa. Dodaj wszystkie cyfry w swojej dacie urodzenia. Na przykład, jeśli urodziłeś się dwudziestego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, dodajesz sześć za czerwiec plus, dwa plus, zero za dwudziestego plus, jeden plus, dziewięć plus, dziewięć plus, zero za tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty.
To daje dwadzieścia siedem. Teraz dodaj dwa plus siedem, co równa się dziewięć. W tym przypadku twoja liczba życiowa to dziewięć. Każda liczba życiowa jest związana z określonymi cechami charakteru, a nawet tendencjami zawodowymi. Niektóre liczby są powiązane z kreatywnością, inne z przywództwem, a niektóre z innowacyjnością. Numerolodzy wierzą, że rozumiejąc swoją liczbę życiową, możesz uzyskać wgląd w swój potencjał finansowy i odkryć najlepsze ścieżki do realizacji swoich marzeń. Teraz, gdy znamy podstawy, zanurzymy się głębiej w to, jak te liczby mogą być związane z osiągnięciem statusu milionera. Gotowy, aby dowiedzieć się, czy jesteś na drodze do dobrobytu? Zaczynajmy! Teraz, gdy wiesz, jak obliczyć swoją liczbę życiową, możesz się zastanawiać, jak to się łączy z bogactwem. Idea stojąca za numerologią jest taka, że każda liczba ma unikalne atrybuty, które mogą wpływać na twoje szanse na sukces finansowy. Przyjrzyjmy się bliżej, co twoja data urodzenia może powiedzieć o twojej drodze do bogactwa. Niektórzy eksperci od numerologii sugerują, że pewne liczby życiowe są ściśle związane z obfitością. Na przykład, osoby z liczbą życiową jeden są znane ze swoich umiejętności przywódczych i determinacji. Ci ludzie często są przedsiębiorcami lub innowatorami, dążącymi do osiągnięcia swoich celów. Nic dziwnego, że wielu odnoszących sukcesy liderów biznesowych ma właśnie tę liczbę. Z drugiej strony, liczba życiowa osiem jest związana z ambicją, władzą i silnym pragnieniem sukcesu. Osoby z tą liczbą często są przyciągane do kariery w finansach lub biznesie, gdzie mogą wykorzystać swoje talenty w zakresie przywództwa i planowania strategicznego. Ta kombinacja może prowadzić do znaczących nagród finansowych. Liczba życiowa dziewięć, choć często skoncentrowana na działaniach humanitarnych, może również prowadzić do bogactwa. Osoby z tą liczbą są napędzane poczuciem celu i pragnieniem uczynienia świata lepszym miejscem. Gdy połączą swoją pasję z działalnością biznesową lub charytatywną, mogą osiągnąć zarówno wpływ społeczny, jak i sukces finansowy. Oczywiście te powiązania to tylko możliwości, a nie gwarancje. Numerologia dostarcza wglądu, ale droga do bogactwa zależy od wielu czynników, w tym ciężkiej pracy, wytrwałości i umiejętności wykorzystania nadarzających się okazji. Przyjrzyjmy się teraz bardziej szczegółowo, jakie daty urodzenia mogą ujawnić na temat potencjału finansowego. Osoby urodzone pierwszego, dziesiątego, dziewiętnastego lub dwudziestego ósmego dnia miesiąca należą do liczby życiowej jeden, związanej z przywództwem, innowacyjnością i determinacją. Ludzie urodzeni w tych dniach często dążą do sukcesu z silnym pragnieniem wytyczenia własnej ścieżki.
Mogą być przedsiębiorcami, pionierami lub osobami, które odnajdują się w konkurencyjnym środowisku. Jeśli należysz do tej grupy, twoja ambicja może być twoim największym atutem w budowaniu bogactwa. Osoby urodzone drugiego, jedenastego, dwudziestego lub dwudziestego dziewiątego dnia miesiąca odpowiadają liczbie życiowej dwa, wskazującej na dyplomację, współpracę i harmonię. Ludzie urodzeni w tych dniach często doskonale odnajdują się w pracy zespołowej, co czyni ich doskonałymi współpracownikami. Mogą odnosić sukcesy w partnerstwach lub w zawodach wymagających silnych umiejętności interpersonalnych. Jeśli jesteś w tej grupie, twoja zdolność do łączenia się z innymi może otworzyć drzwi do finansowych możliwości. Osoby urodzone trzeciego, dwunastego, dwudziestego pierwszego lub trzydziestego dnia miesiąca mają liczbę życiową trzy, związaną z kreatywnością i komunikacją. Ludzie urodzeni w tych dniach często są artystyczni, ekspresyjni i pełni innowacyjnych pomysłów. Mogą odnosić sukcesy w branżach kreatywnych, takich jak rozrywka, pisanie lub projektowanie. Jeśli należysz do tej grupy, twoja kreatywność może być kluczem do odkrycia bogactwa. Osoby urodzone czwartego, trzynastego, dwudziestego drugiego lub trzydziestego pierwszego dnia miesiąca odpowiadają liczbie życiowej cztery, reprezentującej dyscyplinę, organizację i ciężką pracę. Ludzie z tej grupy są zazwyczaj godni zaufania i doskonale budują solidne fundamenty. Często odnajdują sukces w dziedzinach wymagających struktury i dbałości o szczegóły. Jeśli urodziłeś się w jednym z tych dni, twoja wytrwałość może prowadzić do stabilności finansowej i wzrostu. Osoby urodzone piątego, czternastego lub dwudziestego trzeciego dnia miesiąca mają liczbę życiową pięć, charakteryzującą się miłością do przygód i zmian. Ludzie urodzeni w tych dniach są często elastyczni, pełni energii i pragną różnorodności. Mogą odnajdować się w karierach oferujących podróże, nowe doświadczenia lub dynamiczne środowiska. Jeśli jesteś jedną z tych osób, twoja elastyczność i duch przygody mogą prowadzić do różnorodnych i potencjalnie lukratywnych możliwości. Liczba pięć jest związana z przygodą i wolnością. Ludzie urodzeni w tych dniach często podejmują ryzyko i są przyciągani do zawodów, które pozwalają im odkrywać i eksperymentować. Mogą odnajdować się w sprzedaży, podróżach lub przedsięwzięciach przedsiębiorczych. Jeśli należysz do tej grupy, twoja gotowość do podejmowania ryzyka może prowadzić do znacznych nagród. Osoby urodzone szóstego, piętnastego lub dwudziestego czwartego dnia miesiąca mają liczbę życiową sześć, która oznacza współczucie i odpowiedzialność. Ludzie urodzeni w tych dniach często odnajdują się w rolach związanych z opieką nad innymi, takich jak nauczanie czy opieka zdrowotna. Jeśli jesteś w tej grupie, twoje poczucie odpowiedzialności i empatia mogą prowadzić do sukcesu w zawodach, które cenią te cechy.
Osoby urodzone siódmego, szesnastego lub dwudziestego piątego dnia miesiąca mają liczbę życiową siedem, która jest związana z duchowością i introspekcją. Ludzie urodzeni w tych dniach często są głęboko myślącymi osobami, poszukującymi wiedzy i zrozumienia. Mogą odnajdować się w dziedzinach wymagających analizy lub badań. Jeśli jesteś w tej grupie, twoje dążenie do mądrości może prowadzić do unikalnych możliwości finansowych. Osoby urodzone ósmego, siedemnastego lub dwudziestego szóstego dnia miesiąca mają liczbę życiową osiem, znaną z ambicji i władzy. Ludzie urodzeni w tych dniach często są przyciągani do ról w biznesie i przywództwie. Dążą do sukcesu i są gotowi ciężko pracować, aby go osiągnąć. Jeśli należysz do tej grupy, twoja ambicja może napędzać cię w kierunku bogactwa i wpływu. Osoby urodzone dziewiątego, osiemnastego lub dwudziestego siódmego dnia miesiąca mają liczbę życiową dziewięć, która jest związana z współczuciem i działalnością humanitarną. Ludzie urodzeni w tych dniach często mają silne pragnienie, aby wnieść pozytywny wpływ na świat. Mogą odnosić sukcesy w zawodach związanych z działalnością charytatywną, pracą społeczną lub organizacjami naukowymi. Jeśli jesteś w tej grupie, twoja pasja do pomagania innym może prowadzić do znaczącego i dostatniego życia. Chociaż numerologia oferuje intrygujące wglądy w możliwe powiązania między datami urodzenia a sukcesem finansowym, ważne jest, aby rozpoznać wyzwania i ryzyka związane z drogą do bogactwa. Bez względu na to, co sugeruje twoja liczba życiowa, osiągnięcie stabilności finansowej wymaga poświęcenia, dyscypliny i mądrego podejmowania decyzji. Jednym z powszechnych wyzwań jest pokusa nadmiernego wydawania pieniędzy. Niektóre daty urodzenia są związane z miłością do luksusu i cieszeniem się drobiazgami w życiu. Choć traktowanie siebie jest w porządku, ważne jest, aby trzymać się budżetu i mądrze zarządzać finansami, aby uniknąć popadania w długi. Innym potencjalnym ryzykiem jest presja, by szybko osiągnąć sukces. Droga do bogactwa rzadko jest prosta. Przeszkody i przeciwności są nieuniknione. Jeśli zbyt skoncentrujesz się na natychmiastowym sukcesie, możesz przegapić cenne doświadczenia, które można zdobyć po drodze. Pamiętaj, że numerologia może cię prowadzić, ale to twoja ciężka praca, wytrwałość i zdrowy rozsądek będą prowadzić do trwałego sukcesu. Bądź skupiony, cierpliwy i przyjmuj tę podróż z zainteresowaniem, tak samo jak numerologia. Ważne jest, aby podchodzić do tego z odrobiną realizmu. Choć zabawnie jest odkrywać potencjalne powiązania między datą urodzenia a bogactwem, nie ma solidnych dowodów naukowych potwierdzających, że te związki są definitywne. Bogactwo jest wynikiem wielu czynników, w tym wykształcenia, środowiska, dostępu do zasobów i indywidualnego wysiłku.
Numerologia może być źródłem inspiracji, oferując unikalną perspektywę na Twoją osobowość i potencjalne mocne strony, ale nie jest gwarancją sukcesu. Prawdziwa droga do bogactwa wymaga ciężkiej pracy, wytrwałości i mądrego planowania finansowego. Historie ludzi sukcesu często obejmują przeszkody, porażki i ogromną determinację. Kluczowe jest, aby pamiętać, że bogactwo i sukces nie zależą tylko od kosmicznych układów, lecz od Twoich działań i wyborów. Innym ostrzeżeniem jest to, że poleganie wyłącznie na numerologii może prowadzić do nierealistycznych oczekiwań lub nawet złych decyzji finansowych. Jeśli podejmujesz ważne decyzje dotyczące kariery lub finansów, najlepiej skonsultować się z profesjonalistami i przeprowadzić dokładne badania. Bądź sceptyczny wobec szybkich rozwiązań i obietnic łatwego bogactwa. Ostatecznie najpotężniejszą siłą na Twojej drodze do sukcesu jesteś Ty sam. Twoje poświęcenie, odporność i gotowość do nauki będą decydować o Twojej przyszłości. To koniec naszej eksploracji numerologii i potencjalnych powiązań między datami urodzenia a bogactwem. Mamy nadzieję, że byłaś zaintrygowana tak samo jak my. Jeśli podobała Ci się ta podróż przez kosmiczny świat liczb, nie zapomnij dać temu filmowi łapki w górę, zasubskrybować nasz kanał i włączyć powiadomienia, aby nigdy nie przegapić naszego następnego odcinka. Chętnie usłyszymy Twoje zdanie w komentarzach. Powiedz nam, co myślisz o numerologii i czy uważasz, że ma ona rolę w kształtowaniu naszej finansowej przyszłości. Czy doświadczyłaś jakichkolwiek powiązań między swoją datą urodzenia a Twoją drogą do sukcesu? Chcemy poznać Twoje historię. Pamiętaj, że choć numerologia może być fascynującym przewodnikiem, najważniejszym czynnikiem osiągnięcia sukcesu jest Twój wysiłek, determinacja i odporność. Bądź ciekawy, pracuj ciężko i wciąż odkrywaj nowe możliwości. Dziękujemy, że dołączyłaś do nas na Mindful Wisdom. Czekamy na Ciebie w następnym filmie.